Witamy w naszym małym kąciku technologicznym, gdzie zaglądamy do sprzętów i wy nie musicie później tego robić i wytłumaczymy wam, jak działają konkretne sprzęty. A dzisiaj leci na warsztat klawiatura mechaniczna. Także Piotrek, Dawid, zaczynamy.
Cześć.
Klawiatura Logitech G pięćset dwanaście Carbon, czyli taka klawiatura już z wyższej półki, około czterysta złotych, na oczywiście mechanicznych przełącznikach. Dzisiaj zajrzymy w środek tej klawiatury i pokażemy Wam, jak takie urządzenie działa. Także przygotujcie się, bo zaraz otwieramy. Nim pokażemy rozkręcony sprzęt, to krótka instrukcja, co należy zrobić, żeby taką klawiaturę otworzyć zazwyczaj.
A trochę zabawy jest, bo pierwsze co musimy zrobić, to jest zdjąć nóżki. W tym przypadku na szczęście tylko dwie górne skrajne, bo reszta śrubek jest też w ciekawym miejscu. Ze spokojem, z tym jest inaczej niż z teflonowymi ślizgaczami w myszce, to nam się nie odkształci, dosyć łatwo idzie to z powrotem przykręcić. I tutaj mamy pierwszą śrubkę, którą dość łatwo sobie wykręcimy. Kiedy mamy odkręcone wszystkie śrubki, to musimy odkręcić, uwaga, śrubki, które są w tym przypadku pod kapslami, bo tutaj również od góry mamy kilka śrubek, które wcześniej musimy odkręcić, zanim zaczniemy tą wykonaną z tworzywa dolną obudowę zdejmować i tam też na pewno będą zatrzaski. Oszczędzimy Wam trochę czasu i cierpienia.
Dokładnie, także dostajemy się do środka i pokazujemy, jak to wygląda już po odkręceniu wszystkich śrubek. Podczas pierwszego spojrzenia na klawiaturę Dawid podważył nóżki, sprawdził, mówi, kurczę, tylko dwie śrubki, nie będzie dużo roboty, <laughs> po czym zobaczył, że tam są jeszcze poukrywane i łącznie ich się zebrało dwadzieścia sześć. Także troszkę trzeba poświęcić czasu, żeby to wszystko porozkręcać i pytanie, czy udało się nam znaleźć już wszystkie.
Zobaczymy, jak będziemy.
Złapię, złapię, czy już są, czy już tak wszystkie są.
Mam nadzieję, że jak było dużo śrubek, to będzie mało zatrzasków, ale coś tu się nie chce za bardzo nam...
Chłodne nadzieje. No jednak musi być dobrze spasowany.
No mamy kolejną śrubkę po prostu.
dwadzieścia siedem. Poprawka, dwadzieścia osiem śrubek. Znalazły się dwie gratisowe, ale teraz już odchodzi łatwo, więc mamy to za sobą.
Nie mów hop, <laughs> ale...
<laughs> Przywitałem cię z gąską. dwadzieścia dziewięć.
O, ciekawe, czy dobiłem do trzydziestu.
No, aż się prosi.
No jak nic, będzie chyba trzydzieści. Jest wszystko.
Jest! trzydzieści śrubek, moi drodzy.
A!
Tadam!
Mamy to.
Mamy środek klawiatury mechanicznej. Dawid, powiedz, co tu się dzieje.
Co tu się dzieje? Zacznijmy od tego, że klawiatura posiada dość gruby przewód, ale nie tylko zasilający, ponieważ mamy dwie końcówki U S B. Jedna końcówka idzie nam faktycznie bezpośrednio do klawiatury. Ja może sobie wezmę coś takiego bardziej przyzwoitego. I tutaj widzimy dodatkową śrubkę przykręconą do masy. Pola masowe, dodatkowa powiedzmy sobie masa, bo tutaj czarny przewód to też jest masa. Natomiast drugi, który podłączacie do komputera, Piotrek, weź tam ładnie wtyczkę, pokaż Państwu.
Proszę bardzo.
To jest tak naprawdę tylko i wyłącznie przedłużka do gniazda U S B, która jest tutaj z tyłu. I on tutaj bardzo ładnie nam się chowa. Zresztą to za chwilę sobie możemy masę odkręcić.
Czysta pierwsza śrubka, tylko dodam.
Ja sobie pomogę, gdzieś powinienem mieć. O, bardzo przyjemne w takich sprawach penseta.
Rozdzielone.
I rozdzielone. Mamy jeden przewód, który idzie faktycznie do klawiatury, a tutaj drugi, sami widzicie, to jest tylko i wyłącznie przedłużka U S B, ale dzięki temu możemy bez problemu podpiąć tutaj nawet jakiś dysk zewnętrzny i nie będzie takiego spadku napięcia, że urządzenie będzie odłączane. Także jest pełna funkcjonalność.
Zwłaszcza, że jest podświetlane, więc trochę też tego napięcia potrzebuje, a dodatkowo nie musimy się na przykład schylać do komputera, jeżeli on jest gdzieś tam głęboko, żeby coś podpiąć na szybko. No dobrze, mamy tutaj powierzchnię klawiatury, wszystkie klawisze, które są widoczne. No i właśnie, jak to działa? Jak, jaki ten system wygląda?
Nie wszystko jeszcze jest widoczne, ponieważ tutaj mamy taką zabezpieczającą folię.
Właśnie, dlaczego ona była tutaj wyjątkowo?
Ona jest tutaj, ponieważ tutaj mamy, tak jak sam widzisz, kilka tak naprawdę układów elektronicznych odpowiedzialnych za faktyczne działanie tej klawiatury. W porównaniu do myszki, taki film już nagraliśmy, rozkręcaliśmy myszkę, zachęcamy do oglądania również na kanale Komputronika. Tutaj mamy o wiele mniej tak naprawdę skomplikowane działanie, ponieważ mamy przełączniki mechaniczne.
Zaskakująco, tak? No bo ktoś powie, klawiatura to na pewno bardziej złożone.
A tak nie jest. Mamy przede wszystkim przełączniki, które działają na takiej samej zasadzie jak te przełączniki w myszce, czyli one nam otwierają, zamykają obwód. I gdybyśmy teraz wzięli multimetr, możemy przyłożyć do dwóch tutaj, bo to jest montaż przewlekany T H T i będziemy widzieli, jak się multimetr zachowuje po wciśnięciu konkretnego klawisza.
Od razu trzeba wspomnieć, że to jest też robione po to, żeby był tak zwany anti-ghosting, czyli po prostu jeżeli wciskamy wiele klawiszy naraz, to żeby wszystkie były odczytywane, bo często w membranówkach zwykłych to jest ten problem, że po trzech, czterech, pięciu klawiszach nagle się to wszystko dławi i już nie jest odczytywane. No dobra, słuchajcie, jak to działa? Dawid, pokazuj.
Mamy multimetr ustawiony na pomiar ciągłości obwodu, czyli jak bagietki skrzyżujemy, to multimetr nam piszczy, sygnalizując ciągłość obwodu i podobnie jak to miało miejsce w myszce, również tutaj i każdy przełącznik mechaniczny, niezależnie jakie firmy, działają dokładnie w ten sam sposób. Czyli no, Piotrek, asystuj, weź tutaj do jednego wyprowadzenia mhm. przyłóż, ja przykładam do drugiego i w momencie, kiedy klawisz nie jest wciskany, obwód nie jest ciągły, jest przerwany. W momencie, kiedy klawisz wcisnę, mamy ciągłość obwodu i tym różnią się klawiatury mechaniczne od klawiatur membranowych, że każdy jeden przełącznik, obojętnie który nie weźmiemy, działa identycznie, w tym samym momencie załapuje. Ta dokładność, szybkość, precyzja wciśnięcia jest po prostu nie do powtórzenia w przypadku klawiatur właśnie takich klasycznych, membranowych. Oprócz tego mamy troszeczkę układów na samej płytce, na samej płytce P C B.
Jeden, drugi układ scalony, główny procesor, który tak naprawdę zarządza nam całą pracą klawiatury. Widzimy również kwarc, no i troszeczkę drobnicy, kondensatory, rezystory, złącze do zasilania, do komunikacji z komputerem i to jest w zasadzie wszystko. Jak chodzi o same przełączniki plus naprawy klawiatur, jest taki, że w zasadzie każdy przełącznik można w prosty sposób wylutować, wymienić go, jeżeli jest taka potrzeba, a są również klawiatury, które mają już gniazda dla przełączników i można po prostu takie przełączniki bez konieczności lutowania wymieniać. Minus naprawy klawiatur jest taki, że idę o zakład, że gdybyśmy wpisali oznaczenia układów czy nawet głównego procesora, to nie znajdziemy zbyt wiele informacji, o ile w ogóle cokolwiek znajdziemy w sieci, co pozwoli nam na przykład sprawdzić oporności na poszczególnych wyprowadzeniach, na poszczególnych nóżkach, czy napięcia, czy są prawidłowe. Tego niestety raczej na pewno nie znajdziemy. Jeżeli padnie któryś taki układ, no to możemy go na chybił trafił wymieniać, podmieniać, ale ciężko będzie o dokumentację, żeby szybko to po prostu zdiagnozować.
Jeżeli bardzo byście chcieli się dostać do drugiej strony tej płytki, no to tu są trzy śrubki, ale to nie jest wszystko. Nie wystarczy ich wykręcić, bo musielibyśmy też z tej strony wyjąć cały przełącznik, który ma tu takie ząbki plastikowe. I to jeszcze nie wszystko, bo to wszystko jest ze sobą zlutowane.
Tak.
Także niestety dużo bardzo pracy, chyba nikomu niepotrzebnej, bo z drugiej strony nie kryje się nic nadzwyczajnego.
Nie, tam z tamtej strony płytki nic nie ma, jedynie jak jeszcze jest element, mamy oznaczenia czy diody sygnalizujące nam wciśnięcie caps lock czy numlocka, jeżeli to jest akurat klawiatura z blokiem numerycznym, jak w tym przypadku, no to tutaj mamy ewentualnie diody jeszcze, nie?
A samo podświetlenie jest tutaj wbudowane w podstawkę przełącznika, także mamy to w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Dobra, słuchajcie, wiemy, jak jest zbudowana klawiatura mechaniczna. Wbrew pozorom dość urządzenie proste i niezbyt skomplikowane. Przejdźmy do podsumowania. Ok, klawiatura mechaniczna. Sprzęt zazwyczaj nie tani, trochę musimy wyłożyć pieniędzy, a okazuje się, że zbudowany dość prosto i niezbyt skomplikowanie. Dlatego ja mam pytanie do Ciebie, dlaczego niektóre klawiatury kosztują mechaniczne trzysta, inne pięćset, a drugie tysiąc złotych, skoro wydaje się, że budowa jest taka mało skomplikowana. W czym rzecz tkwi?
To byłby fajny materiał na zupełnie osobny film, natomiast różnic jest bardzo dużo. Od funkcjonalności danej klawiatury, czyli poza przełącznikami mamy wbudowane huby, mamy dodatkowe elementy, które pozwalają nam na przykład na sterowanie głośnością, gdzie to jest osobny klawisz multimedialny. No to wszystko rodzi ze sobą większe, większe skomplikowanie budowy, kolejne przełączniki, kolejne układy odpowiedzialne za pracę danego elementu. Również różnią się klawiatury budową, czyli nie każda ma na przykład aluminiowy top, tak? Mamy różnych, różnych producentów przełączników. Jeżeli to będzie klawiatura oparta na tanich chińskich przełącznikach, będzie ona tańsza od klawiatury która wykorzystuje przełączniki w dużej ilości, no bo tyle ile mamy klawiszy, które są drogie markowego producenta, Omrona na przykład, czy Kailh.
Słuchajcie, jeżeli chcecie otwierać dalej różne przedmioty, to jest taki unboxing unboxingowanych rzeczy, podwójna incepcja, także piszcie, co byście otworzyli, ewentualnie jeżeli chcecie się czegoś nauczyć, dowiedzieć, to my może taką instrukcję Wam przedstawimy. Potrzebujemy tylko informacji, co jest potrzeba. Także zgłaszajcie się w komentarzu, no i pamiętajcie o ważnych rzeczach takich jak subskrypcja i like dla zasięgu. Tymczasem żegnamy się z Wami ciepło, trzymajcie się, hej!
Cześć!